Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. W dniu dzisiejszym w końcu dotarliśmy do środkowego mięśnia brzucha. Sprawdźmy, za co on odpowiada. Jak zmieni się pozycja ciała w porównaniu do ostatniego razu na skutek różnicy mięśni kwadratowych lędźwi? Jak to wpływa na pozycję kręgosłupa? Zdarzają się takie przypadki? Są one dość częste, kiedy zmienia się pozycja kości krzyżowej. Pojawia się nachylenie kości krzyżowej. Jest ona wtedy dość niesymetryczna, a to w znacznym stopniu wpływa na ruch i na pozycję całego kręgosłupa. Bardzo często zdarza się, że jedno skrzydło kości krzyżowej jest niżej, a drugie znajduje się wyżej. Zdarza się to, gdy występuje różnica w mięśniach czworobocznych lędźwi. Bardzo często wynika to z różnicy między mięśniami pośladkowymi średnimi. Mięsień pośladkowy średni znajduje się tutaj po boku, w tym miejscu. Pokrywa cały ten obszar. Główny ruch, który wykonuje, jeśli izolowany. Cała reszta ciała nie porusza się, tylko zmusza mięsień do napięcia. Podnosi on nogę w taki sposób, to taki ruch. Dzięki temu mięśniowi możemy go wykonać. Podnosi nogę na bok. Można na przykład wykorzystać ten ruch w tańcu. Zazwyczaj jednak nie korzystamy z niego. To ten ruch. Nie musimy go jednak wykonywać często. Mięsień ten bierze również udział w stabilizacji miednicy podczas ruchu. Jeśli moja noga się porusza, a reszta ciała nie, to wykonuje ten ruch. Jeśli zaczyna się poruszać na nodze podpornej, nie pozwala miednicy na ruch. Jak widać, idzie tutaj. W ten sposób, czyli miednica utrzymuje się na miejscu. To jeszcze jedna funkcja tego mięśnia. Odsunięcie nogi na bok i stabilizacja miednicy. Wyobraźmy sobie, że występuje różnica między prawą a lewą stroną. Jak to wpływa na pozycję miednicy? Kiedy ten mięsień jest napięty, noga przy nieruchomej miednicy podnosi się na bok. Mamy tę oś miednicy. Przechodzi przez środek. Tutaj mamy odległość między miednicą a biodrem, nogą. Między tą osią jest taka sama. Jeśli ta noga odejdzie w tym kierunku, odległość staje się większa z tej strony. Wyobraźmy sobie, że ten mięsień jest skrócony.
Tutaj stał się krótki i przesunął nogę w swoją stronę. Nie pozwala jej wrócić. Może się tak stać. W tej pozycji człowiek stoi. Znalazł się w tej pozycji, to znaczy udało mu się taką przyjąć. Okazało się, że ten mięsień napiął się raz i tak pozostał. Znalazł się po tej stronie. Ten mięsień jest skrócony i nie pozwala znowu podnieść nogi tutaj. Zaczyna mu się pod tym napinać przeciwna strona, gdzie mięśnie są dłuższe. Powstaje taka pozycja po stronie skróconego mięśnia. To ramię jest niżej i ta noga z krótkiej strony mięśnia będzie bliżej do ramienia, praktycznie pod ramieniem. Z długiej strony mięśnia okazuje się, że jest na jednej linii z nosem. Staje się dłuższy, jeśli wystąpi różnica między tymi mięśniami. Wyszło nam takie ułożenie. Okazuje się, że odległość między osią biodra a udem jest mniejsza. Tutaj jest większa. Muszę wstać. Nie mogę stać na jednej nodze. Kiedy obie stopy dotykają podłogi, biodra dostosowują się. Ta połowa biodra, gdzie mięsień jest skrócony, znajdzie się niżej. Natomiast połowa biodra, gdzie mięsień jest dłuższy, będzie wyżej. To wpływa na stopy. Tutaj, po stronie dłuższego mięśnia, ciężar przesuwa się na zewnętrzną część stopy. Tu z kolei na wewnętrzną. To wpływa na ruchy kolan. Tutaj kolano będzie się wygodniej poruszać, będzie szło do środka tutaj. Z tej strony, gdzie mięśnie są dłuższe, łatwiej będzie nam wykonać ruch na zewnątrz. To w znacznym stopniu zauważalne w momencie, kiedy człowiek wchodzi po schodach od strony krótkiego mięśnia. Będzie stawiał krok w ten sposób. Z długiej strony będzie stawiał krok w taki sposób. Kolano do środka, kolano na zewnątrz. Ciężar na zewnętrznej części stopy. Ciężar na wewnętrznej części stopy jest większy. Kość na stopie. Tutaj jest go więcej. Tutaj nie ma go wcale lub jest mniej. W taki sposób otrzymujemy następującą pozycję ciała. Z tej strony kolano będzie się uszkadzać. Wewnętrzna część będzie nas ciągle boleć. Tutaj będzie boleć, będzie przeciążenie. Natomiast staw będzie w większym stopniu uszkodzony tutaj, z tej strony. Sam staw kolanowy też będzie uszkadzany. Nie będzie możliwe utrzymanie stabilności na lewej nodze.
Równowaga będzie utrzymana w stopniu marginalnym. Kręgosłup zrobi skręt tutaj, taki lub taki, zależnie od mięśni, które są na górze. Zależy, jak będą pracować. To pozycja kości krzyżowej. Przy takiej pozycji kręgosłup może zginać się w ten lub podobny sposób. Inne mięśnie także zmieniają pozycję. Jak to wpływa na ruch? Wpływa to na sam krok. Z boku, na przykład z prawej strony, mam krótki mięsień. Spójrzmy teraz. Kiedy będę iść, mam tu linię centralną z boku tego krótkiego mięśnia. Nie mogę postawić nogi, miałem do przodu. Zawsze będzie mi trochę odchodzić na bok. Będzie występował taki skos. Z boku tego mięśnia nie mogę zrobić dobrego kroku, bo ten mięsień jest krótki, a noga znajduje się zbyt blisko środka. Cały czas się tak ustawia. Biodro z tej strony również zaczyna się tutaj nachylać. Okazuje się, że moje środkowe mięśnie pośladkowe pracują podczas kroku w taki sposób, kiedy się ustawiają. To środkowe mięśnie pośladkowe. Ponieważ noga już ułożona jest na bok, bliżej do ramienia, będzie nadal pracować na przeciwnym kroku. Z powodu skrócenia mięśnia noga już układa się nieprawidłowo, ustawia się bliżej ramienia względem środka ciała. Następnego kroku nie uda się już postawić normalnie. Z każdym krokiem moja prawa noga będzie praktycznie cały czas poruszać się pod ramieniem z nachyleniem, natomiast lewa będzie się poruszać pod nosem. Będzie się przez to skręcać. Dziać się tak będzie w tym miejscu. Ze strony krótkiego mięśnia będzie z tyłu, a ze strony mięśnia długiego z przodu. Jest to powód różnicy w dużych mięśniach pośladkowych. Ten obrót biodra to różnica w dużych mięśniach pośladkowych. O nich porozmawiamy później, nie dzisiaj. Zrobimy to następnym razem. Następnym razem właśnie tym się zajmiemy. Co należy w tej sytuacji zrobić? Pojawia się pytanie, skoro to wszystko rozumiemy, to co teraz powinniśmy zrobić? Musimy zacząć od tego, że ten krótki, napięty mięsień musimy wydłużyć i w pełniejszym stopniu zrelaksować. Zaczynamy trenować. Mieliśmy taką pozycję, prawda? Taka właśnie była pozycja. Ta noga tutaj, ta tutaj. Jeśli zaczniemy teraz trenować, wyjdzie nam tak. W taki sposób. Tak mi się wydaje.
Jeżeli teraz skrócimy lewy środkowy mięsień jagodowy, to zamiast tego uzyskamy to. Nie jest to zbyt korzystne. Jest gorzej niż było. Symetrycznie ruch będzie taki sam. Będzie symetryczny, czyż nie? Wydaje mi się jednak, że to nie jest zbyt użyteczne. Taki ruch jest niekorzystny. Dlatego na początek powinniśmy obrócić tę nogę tutaj, bliżej środka. Aby to zrobić, musimy zacząć od usunięcia tego skrócenia. Zacznijmy od wzięcia piłki. To cały ten obszar. Naszym zadaniem jest pracować nad skróconym mięśniem. To wszystko masujemy, to wszystko tutaj, aby nie zostało żadne zmienione chorobowo miejsce. Z której strony ćwiczyć, określamy według ruchu. Określamy, jak przebiega ruch. Jednym ze sposobów, jak to określić, jest zmierzenie odległości tutaj między tym punktem na udzie a kostką. Z tej strony, gdzie odległość jest mniejsza, mięśnie są krótsze. Z tej strony mięśnie są krótsze. Są też inne oznaki. To między innymi nachylenie w tę stronę. Ramię będzie niżej po stronie krótszego mięśnia. Jest jeszcze jeden znak. Po stronie krótszego mięśnia jest noga. Będzie łatwiej podnieść ją w tym kierunku. Z przeciwnej strony będzie trudniej. Po stronie krótszego mięśnia kolano będzie odchodzić w tym kierunku. Podczas kroku można przeprowadzić jeszcze jeden test. Znaleźć linię na podłodze, zamknąć oczy i postawić pięć kroków. Jeśli na przykład znajdujemy się po prawej stronie tej linii, prawy mięsień jest skrócony. Jeśli znaleźliśmy się po lewej stronie, skrócony jest lewy mięsień. Jeśli mamy jakiekolwiek wątpliwości, możemy pracować na obu stronach, zarówno prawej, jak i lewej. Nie będzie gorzej. Po stronie bardziej skróconego mięśnia będziemy mieli wrażenie, że mięsień jest gęstszy, a zmian chorobowych jest więcej. Pierwszym, od czego trzeba zacząć, jest rozluźnienie całej tej części, usunięcie skurczów, a następnie przystąpienie do ćwiczeń. W tym przypadku trzeba pracować nie nad wzmocnieniem przeciwnego środkowego mięśnia brzucha, ale nad rozciągnięciem krótkiego. Pokażę jeden ze sposobów, jak rozciągnąć ten mięsień. Bierzemy poduszkę i dowolny wałek. Określiliśmy, że po prawej stronie da się wyczuć krótki mięsień. Kładziemy się więc na lewym boku. Kładziemy się na lewym boku, podkładamy poduszkę pod biodro z przeciwnej strony.
Dolną nogę kładziemy do przodu. Po stronie, z której zidentyfikowaliśmy skrócony mięsień, kładziemy nogę do tyłu, tak aby biodro było mniej więcej w jednej linii z kręgosłupem. Kładziemy kolano tutaj, prosto na podłogę. Staramy się dotknąć podłogi kolanem. W tej pozycji po prostu leżymy. Tutaj będzie się rozciągać. Jeśli nie czujemy naciągnięcia, podnieśmy nogę wyżej. Jeśli naciągnięcie czujemy tutaj, a nie tutaj, przesuńmy poduszkę niżej. Jeśli jest bardzo mocne, wykonujemy ćwiczenie bez poduszki, czyli próbujemy położyć kolano. Jeśli w ogóle nie możemy położyć kolana, to najpierw robimy to bez poduszki, a potem możemy zwiększyć wysokość. Równolegle zaczynamy trenować mięsień przeciwny. Należy zacząć od prostszych ćwiczeń. Leżymy na boku, dolną nogę zginamy. Górną nogę ustawiamy tak, aby znajdowała się na jednej linii z kręgosłupem, a następnie zaczynamy ją podnosić. Podnosimy i opuszczamy. Możemy ją zatrzymać na górze, aby przyzwyczaiła się do tej pozycji. Jest to dla niej niezwykłe, ponieważ podczas kroku znajduje się tutaj. Podczas ruchu porusza się tutaj. Rzadko bywa tutaj, to znaczy, że ten ruch jest dość nietypowy. Dlatego podnosimy i po prostu trzymamy statycznie. Robimy to bez ruchu. Robimy to w tej pozycji. Można tak trzymać przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia sekund. Róbmy to w tej pozycji, kiedy noga jest na jednej linii z kręgosłupem. Trzymamy, a potem opuszczamy. Następnie nogę stawiamy do przodu. Właśnie tak. Mniej więcej jak podczas kroku, aby była względnie do przodu. W ten sposób podnosimy, trzymamy, utrzymujemy statycznie. Jeżeli mięśnie szybko się męczą, można zrobić kilka podejść. Potem najtrudniejsze z powrotem do tyłu. Podnosimy i tak trzymamy. Jeśli zmęczenie występuje tutaj, to znaczy, że wszystko robimy dobrze. Jeśli zmęczenie odczuwamy tutaj, a tutaj nie, to znaczy, że zbyt mocno pomagamy sobie miednicą. To pierwsze ćwiczenie, od którego należy zacząć. Osoby, które subskrybują kanał z ćwiczeniami, powinny również odrozpocząć od pracy nad tym mięśniem. Na kanale podaję więcej szczegółów. Pokazuję, gdzie i jak pracować, w jakich miejscach należy się rozciągać. Następnie przechodzimy do ćwiczeń na stabilizację miednicy. Ważne, aby ten mięsień pracował dynamicznie, w ruchu i aby nie występował skos podczas chodzenia.
W ten sposób średni mięsień pośladkowy wpływa na pozycję miednicy. Większy wpływ wywiera na nią duży mięsień pośladkowy, o którym dowiemy się więcej w najbliższym czasie. Do zobaczenia.